Witajcie, poszukiwaczki i poszukiwacze wiedzy. Zapraszam na kolejne wydanie kalendarza historycznego. Dziś dwudziestego ósmego grudnia. W krajach hiszpańskojęzycznych Dzień Świętych Niewiniątek, odpowiednik polskiego Prima Aprilis. tysiąc sto sześćdziesiąt cztery lata temu Wikingowie splądrowali Paryż. czterysta osiem lat temu Galileo Galilei dostrzegł Neptuna, uznał go jednak za gwiazdę. sto osiemdziesiąt cztery lata temu Meksyk uzyskał niepodległość od Hiszpanii. sto trzydzieści cztery lata temu w Stanach Zjednoczonych opatentowano pierwszą zmywarkę do naczyń. Jej autorką była arystokratka Josephine Cochran, której inspiracją do wynalezienia zmywarki była irytacja po tym, jak jej służący niezbyt dokładnie wyczyścili jej bardzo drogą chińską porcelanę. sto dwadzieścia pięć lat temu w paryskiej kawiarni odbył się pierwszy pokaz filmowy, przygotowany przez braci Lumière. Film nosi tytuł Wyjście robotników z fabryki i obejrzało go trzydziestu pięciu widzów. trzydzieści dziewięć lat temu w Stanach Zjednoczonych urodziło się pierwsze dziecko poczęte metodą in vitro. Zapraszam na kolejne wydania kalendarza historycznego.